A teraz tak. Póki przyszłaś tutaj na tą ziemię, to sama wybrałaś te doświadczenie. Chciałaś tu zejść do tego świata iluzji i chciałaś doświadczyć tej inkarnacji tutaj na ziemi. Czyli byłaś odważna, bo tylko kurwa odważne tutaj schodzą, bo to jest świat iluzji i tylko najsilniejsze dusze przyszły tutaj doświadczyć tego. Rozumiesz? Tyle, że ty zapomniałaś, kim ty jesteś i musisz sobie to przypomnieć. Musisz się wybudzić ze snu iluzji. Śpimy z otwartymi oczami. Tu wszystko, co widzisz, to jest kurwa jeden wielki skam. Rozumiesz? Życie tutaj to doświadczenia, po to tu przyszłaś i jesteś wielka. Punkt i kropka. Nie dawajcie uwagi na zewnątrz, na telewizję, na wiadomości. Będzie się działo pełno gówna tylko po to, żeby zabrać wam waszą uwagę, żebyście się nie budzili, żebyście oddawali uwagę tam, gdzie nie trzeba. Focus on you. Naprawdę spieprzajcie z mediów społecznościowych, telewizorów, wiadomości. Oni wiedzą, co robią. Macie sfokusować się na siebie. Macie olbrzymią moc. Nie ma bez was nic. Po prostu nic bez was nie istnieje. Wszystkie odpowiedzi masz w sobie. Wszystkie. Tobie nie potrzeba nawet książek, nie potrzeba nic. Wszystko znajdziesz w sobie. Focus on you. Zatrzymaj się. Naprawdę. Zatrzymajcie się. Cała energia na sobie. Na sobie. Bo teraz to cały czas coś się dzieje, zresztą to widać, słychać. Nie patrzcie tam, nie dawajcie temu uwagi, to nie jest ważne. Wasze życie w waszych umysłach, w waszych głowach, w waszych rękach i nic tego nie zmieni, póki wy nie dacie tamtemu energii, uwagi. Punkt i kropka. Macie sprawczość nad wszystkim, nad waszym życiem. Naprawdę macie olbrzymią moc. Budzimy się, słoneczka moje, budzimy się z tej iluzji i upmarsz. Buziaczki.